Jesteśmy teraz przy ulicy Słupeckiej dwa i mamy tutaj windę, windę Zud. I jedziemy. Jednorzędowa tu jest kaseta. To jest taka sklejka bardziej. O, tutaj jest. Jedziemy. Tutaj, kochani, jest pięter jeden, dwa, trzy, cztery, pięć i tutaj zero. No tutaj to pewnie jeszcze dzwonek i stop, ale nie będę tego testował. Tutaj są takie fajne, o, widzicie? Takie małe szybki. Takie niewielka ta kasetka. pięć chyba pięter i parter. O, widzicie? Tutaj jest w postaci naklejki tabliczka znamionowa. To jest jednobiegowa winda. Wysiądziemy sobie na chwilę. Zobaczmy sobie od tej strony. To jest taka, taka kulka. Czy ten szyb jest wkratowany? Nie. Taki przycisk. Takie coś to jest.
I jedziemy w dół. Winda Zut to może być oryginalna kaseta, kochani. Jak na to patrzę, to... I to jest sklejka ewidentnie. Nie jest w okratowanym szybie. Są takie drzwi od osiedlówki. Ale w drzwiach są lustra, jak się nie mylę. No dobra, kochani, jeszcze jeden przejazd na górę i już będziemy kończyć z tą windą. Winda jedzie bardzo dobrze. Nie mogę narzekać. Sklejka taka, no powiem wam, nawet nie porysowana. Bardzo. O, takie zaokrąglone łączenia tutaj. Tutaj też, o. I takie małe lusterka. To jest tabliczka? Tak. O, tutaj chyba coś było przyklejone. Widzicie taki ślad? O, i tu jest taka fajna półkula oświetleniowa. Taka lampa ewidentnie. Sufit też sklejka. Tutaj kratki wentylacyjne. No i dobra, to by było tyle, kochani. Dzięki serdeczne za oglądanie. To była winda Zut powojenna. Zapraszam do komentarzy, subskrypcji i do zobaczenia w kolejnych filmach.